Spacerowiczko, spacerowiczu, witam Was na spacerze przez wybrane dzielnice Gdyni. Cisowa, Chylonia, Chwarzno-Wiczlino, Orłowo i Działki Leśne. Na spacerze niezwykłym, po pierwsze, z okazji Święta Niepodległości zorganizowanym w formie audioguide'u i pięknych map, które pobraliście i macie w swoich dłoniach lub telefonach lub innych urządzeniach mobilnych. Ale i niezwykłym z innego powodu, gdyż są to trasy nietypowe, niekoniecznie przebiegające przez szlaki, których się spodziewaliście. W końcu to inne szlaki. Niezwykłym również z kolejnego, trzeciego powodu. Nie wiem dokładnie, w jakim momencie dnia lub nocy Państwo przechodzą tą trasę i o jakiej porze roku, gdyż zostanie to z nami w sieci na dłużej. Więc chciałbym się oficjalnie zwrócić dzień dobry lub dobry wieczór Państwu. Lato, jesień, wiosna, zima, każda pora jest idealna, aby zwiedzać nasze gdyńskie zakamarki. Spacer niepodległościowy. Nie unikniemy wątków związanych z historią dalszą, wykraczającą poza miasto Gdynia. Sięgniemy po okres zarówno z początku kształtowania się państwa. Przemierzymy rozmaite leśne, miejskie zakamarki, podwórza, wody. Mam nadzieję, że to będzie przyjemna podróż. Proszę Państwa, zapraszam na gdyński spacerownik niepodległościowy. Michał Miegoń, Inne Szlaki, Muzeum Miasta Gdyni. Gdyńskie urodziny niepodległej. Miasto Gdynia.